Brawo! Tak, Kajciu, kroimy wzdłuż.
Ale śmieszne.
Dobra, z tej strony zacznij.
Czemu tutaj? Czemu?
Tak grubo.
Mamo, masz tylko rolki są do jedzenia.
No daj.
Gdzie ktoś taki?
Tu.
Daj chwilę.
Dobra.
Mamo, ja chcę z kwiatuszkiem białym teraz.
No zobaczymy, jak to będzie.
Czeka, chodź na
Dasz mi taki kwiatuszek?
Proszę, dla Karolinki.
Jak się nazywasz?
Tak.
Powiedziałam.
Nie.
Ja muszę gorzej, bo ja mam na kurczaka.
Nie.
Tak.
Proszę, Patryś.
Paulina, patrz, kim siedzisz na jednym fotelu.
Czy kto tu siedzi? Paulina, tak?
Że ja nie mam. A ja daj mi tego kwiatuszka.
Dobrze, na razie niech będzie.
Daj, daj, daj. Justyna, ty co masz, bo ja to? A i mnie nie napisali.
Patryś, podaj swój talerz.
Bo mi tylko Natalka napisali.
Paulina, to twój.
Albo Julka.
Hania, podnieś talerzyk.
Julka mogli mi napisać. Mi tobie Hania zabrała. A ja mam Dafał.
Podawaj tam do końca.
Hania zbierała, ja mam Kuba.
Asi podajcie, dobra?
A ci podaj. A daj talerz.
Ja muszę. Daj to za mamusią.
Fajnie, kulki.
Proszę.
Mama, ja nie chcę tego.
Daj tu koło Karoliny, Hania. Dobrze, to bierzemy.
Hania najpierw musi zjeść pierożki.
Mama, nie chcę tego.
Chodź, Hania.
Ale ja ci nic nie daję. Jak będzie chciał torta jeszcze, to wołać, dobra?
Podawaj, Kacia, mamie talerz, ty masz kilka w kuchni.
Nie. To jeszcze nie jest.
Od dziewczyn wziąłem.
Kulki się je.
Mama, mi tego nie.
To, tak, tylko one są twarde, ale się je, to one są z cukru.
No, one są takie dobre, ja je jadłam. No ja też. No, ja też takie kulki.
Ja mam coś takiego.
A to dopiero zjadłam.
Patryś, Ani podaj.
O, teraz mi. Nie. Nie są takie twarde kulki.
Ci
Mama, ja chcę bez tego.
Dostaniesz bez tego.
Mama, ja chcę z listkiem.
Gabrysiu, dopiero zjadłaś kwiatka. A co ty, Patryk, nie masz jeszcze?
Nie. Wszystkim podaję.
Dobrze, bardzo ładnie, bo dżentelmen ma na końcu. Teraz Kaj ci damy. Gabrysia chce bez brzoskwiń, tak?
Tak.
Paulina, a ty nie masz też?
Ja chcę z listkiem.
Proszę.
Z listkiem chcę. Jest mama.
Zjadłaś?
Mój tort się szykuje do odlotu. Z listkiem.
Zaraz, dobrze.
Do odlotu? Gdzie? Do ciepłych krajów.
Chcesz listę?
Dlaczego?
Tak?
Bo mu zimno.
Kulek.
No to masz tutaj z brzegu, właśnie będzie dla ciebie.
Tu masz dwa, mama.
Proszę. Dobra.
Będę w gazecie.
Wszyscy mają?
Dlaczego?
Angela nie ma jeszcze, tak?
Wiem.
Pa, biegnę za tobą. Biegnę.
Juchu, będę w gazecie.
Darek szampana jeszcze przyniesie.
To dla Angeli, tak? Mama zabiera. Posłuchajcie, jak ktoś będzie chciał torta, to proszę przyjść i powiedzieć, dobrze?
Kulki najpierw.
Bo ja zabieram do kuchni, bo tu jest za ciepło.
Mama zabiera.
Dobre to twoje dzieło.
To ciocia wyszła. A nie ma.
Co?
To ciocia wyszła, a nie mama.
Jest.
Zosia, a czemu my nie mamy kubeczków? Później będą.
Anka!
A oni jakoś mają. Nie wiem, co to. Bo oni sobie wzięli.
Proszę. Tutaj, Kaja.
Kaja. A ja piciu.
Kaja, ładnie siedzę.
A ja piciu.
Zobacz. Już, nalewamy.
Nie ja ładnie siedzę.
Nalej.
Paula, łap.
Czekaj, bo będę szampana. Nie, ja im szampana.
No nie.
Aha, dobra.
Czy nie? Tak.
Znowu ta mama mi dała wiśnie.
Szampan będzie zaraz.
A tutaj dla Paulinki.
Chcesz szampana? Nie, ale przeczytaj, co tam siedzi.
Paulinka, tu dla ciebie.
Co?
Dwie osoby. Dawać jej soku? Nie, ale przeczytaj, co siedzi.
Paulina. Ja nie lubię wiśni.
Dawid.
Ale tylko Karolinka.
Dawid 3.
Dawid,
Dawid.
teraz nie przejść to mam, to się wyleje.
To mam wybrać? To o?
Ja mam
To żółte mam zjeść?
Ja mam dobre brzoskwinki.
To są dobre. Proszę, tutaj bez brzoskwinki, widzisz? Nie ma. A?
I ludzę.
To żółte mam zjeść, tak?
Dzięki, Anka. Weź moje. Nie, nie, weź to. Kamienie.
Już.